Jeżeli szukaliście telefonu dla graczy, to prawdopodobnie nic lepszego nie znajdziecie. Oto Asus R O G Phone trzy. I nie powinienem tutaj tak naprawdę mówić R O G Phone, tylko R O G Phone, bo to jest telefon z serii Republic of Gamers, czyli takiej linii Asusa przeznaczonej dla graczy. Są w niej właśnie przede wszystkim komputery, różne akcesoria, ale także, jak widać, smartfony. No i właśnie sprawdźmy, czym charakteryzuje się ten smartfon dla graczy. Przede wszystkim na pierwszy rzut oka widać, że to jest sprzęt z najwyższej półki. Czuć to po jakości wykonania. Mamy tutaj metal, mamy tutaj szkło, no i mamy z przodu przepiękny ekran, pozbawiony jakiegokolwiek notcha. Oczywiście przez to mamy tutaj pasek i tutaj pasek niewykorzystany, ale to wszystko generalnie prezentuje się naprawdę ładnie, fajnie oraz gamingowo. No i mamy tutaj z tyłu jeszcze logo Republic of Gamers, które zmienia kolory. Oczywiście jeżeli wybierzemy taką opcję w ustawieniach telefonu. Jeżeli ktoś nie chce mieć tutaj świecącego tyłu, to nie musi mieć. I ja wiem, że wiele osób będzie chciało na ten telefon założyć etui, ale nie dlatego, że on jest brzydki, bo nie jest, ale dlatego, że trzeba telefon chronić. No i Asus taki odpowiedni etui też przygotował. To jest moje ulubione. To jest etui, które ma N F C. Kiedy je założyłem, to telefon zawibrował. No i tutaj mamy L E D-y, które jak widać są inspirowane laptopem, a konkretnie modelem Zephyrus G czternaście. No i one zmieniają barwy, ale to także możemy włączyć albo wyłączyć w ustawieniach. Tylko nie możemy wybrać, co tutaj się wyświetli. Jak w tym laptopie, którego ostatnio testowaliśmy, tutaj na stałe jest po prostu logo Asusa. Asus tych akcesoriów przygotował więcej. Mam tutaj na przykład drugą obudowę, ale ona już nie ma żadnych dodatkowych funkcji, po prostu eksponuje to logo. Moim zdaniem ani to ładne, ani przydatne. No, jest takie cienkie, że wątpię, że jakoś chroni smartfon. Więc od tego akcesorium wolę zdecydowanie to. I mówię tutaj o tym wyglądzie, ale na ten wygląd składa się nie tylko obudowa, ale też wyświetlacz. A tutaj wyświetlacz mamy świetny, bo AMOLEDowy o proporcjach dziewiętnaście i pół na dziewięć, przekątna to sześć przecinek pięćdziesiąt dziewięć cala, rozdzielczość to jest Full H D dostosowane do tych proporcji ekranu, czyli dwa tysiące trzysta czterdzieści na tysiąc osiemdziesiąt pikseli. Więcej nie trzeba, bo szczegółowość jest naprawdę niezła. Pod tym ekranem mamy też czytnik linii papilarnych, który działa naprawdę dobrze. Nie ma tutaj na co narzekać, jest naprawdę dobry, szybki i tak naprawdę to wszystko, co można o nim powiedzieć. Ale głównym wyróżnikiem tego ekranu jest fakt, że mamy tutaj odświeżanie do stu czterdziestu czterech herców. Większość telefonów ma sześćdziesiąt herców.
Najnowsze mają dziewięćdziesiąt albo sto dwadzieścia herców niektóre, a tutaj mamy aż sto czterdzieści cztery. Część z Was może zastanawiać się, no ale po co to w ogóle, czemu? Już tłumaczę. No bo jeżeli coś działa płynniej, ma więcej klatek na sekundę, to wygląda ładniej. Ale dla graczy to jest szczególnie ważne, bo im więcej klatek na sekundę mamy, tym te klatki pojawiają się częściej, tym okno czasowe między nimi jest mniejsze, więc szybciej można zareagować. No i właśnie dlatego gracze uwielbiają korzystać z monitorów o częstotliwości odświeżania sto dwadzieścia, sto czterdzieści cztery, a czasami i więcej, nawet dwieście czterdzieści herców. Więc tutaj mamy taki ekran, dzięki któremu obraz nie tylko będzie wyglądał ładniej, ale też dzięki któremu uzyskamy przewagę w grach. Warto jednak pamiętać, że jeżeli ustawimy ten tryb sto dwadzieścia albo sto czterdzieści cztery herce, bo możemy sobie wybrać, no to ten wyświetlacz będzie zużywał więcej energii i to naprawdę czuć, bo ekran jest duży. Jeżeli dwa razy szybciej działa, no to zużyje około dwa razy więcej energii, a ekran to jest najbardziej energożerna rzecz we włączonym smartfonie. Więc radzę nie ustawiać tego wszędzie na sztywno, tylko raczej wybrać w aplikacji Armoury Crate, bo to są takie specjalne ustawienia, ale do gier, w których grach ma się odpalać ten tryb. Ja sobie to ustawiłem praktycznie wszędzie, żeby to sprawdzić i nawet w głupim Pokémon Go, które niezmiennie lubię. No efekt jest naprawdę fajny. Wszystko jest takie bardzo, ale to bardzo płynne, aż do przesady. Nie wiem, czy to będzie widać na filmie, ale według mnie to wygląda momentami aż dziwnie, no ale jest fajne. No ale przesadnie nie będzie trzeba martwić się tym, że ten telefon za szybko się rozładuje, ponieważ mamy tutaj akumulator o pojemności sześć tysięcy miliamperogodzin. No on jest naprawdę nieduży nawet, on jest ogromny. Nawet kiedy włączyłem to wszystko, kiedy grałem bardzo dużo, to on mi wystarczył po prostu na cały dzień taki standardowy, od rana do późnego popołudnia. A kiedy powyłączamy to, żeby było te sto dwadzieścia, sto czterdzieści cztery herce i będziemy normalnie korzystać jak z telefonu, to ja mogę swobodnie powiedzieć, że ten akumulator wystarczy nam na dwa dni takiej swobodnej pracy. Więc tutaj naprawdę jest super. No i mamy tutaj także ładowanie bardzo szybkie, bo trzydziestowatowe. Więc jeżeli mamy ogromną baterię i takie szybkie ładowanie, no to to ładowanie i tak będzie trwać bardzo, ale to bardzo długo. Ile dokładnie? Ja nawet nie mierzyłem, bo tyle to trwało. Powiedziałem wcześniej o ekranie, a nie powiedziałem o głośnikach, które są fenomenalne i widać to już po ich rozmiarze. Bo głośniki mamy dwa. Jeden tutaj, drugi tutaj. Więc mamy głośniki stereo, które grają donośnie, które są naprawdę czyste, jak na głośniki smartfonowe oczywiście, więc to się przydaje bardzo podczas grania, jeżeli akurat nie chcemy korzystać ze słuchawek. A jeżeli akurat oglądamy YouTube'a, to też to docenimy. Ja sam lubię sobie czasami obejrzeć YouTube'ka bez słuchawek w łóżeczku, no i tutaj te właśnie głośniki doceniam.
Oczywiście nie namawiam nikogo, żeby tutaj na tym smartfonie, e, robił sobie seanse całych filmów na Netflixie i tak dalej, ale jeżeli ktoś już chce to robić, no to nie wiem, czy znajdzie do tego celu lepsze urządzenie. No i teraz przejdźmy do tego, o co chodzi w tych gamingowych smartfonach, czyli do podzespołów. Więc mamy tutaj wszystko. Autentycznie, mamy tutaj wszystko. Cholera jasna, więcej się nie da. Mamy tutaj procesor Qualcomm Snapdragon osiem sześć pięć plus i to jest chyba pierwszy procesor mobilny, który ma częstotliwość taktowania większą niż trzy gigaherce. Mamy w tym testowanym przeze mnie modelu dwanaście gigabajtów ramu, a może mieć nawet szesnaście gigabajtów ramu. W tym modelu mamy też pięćset dwanaście gigabajtów pamięci podręcznej. No i te pamięci są nawet szybkie, bo mamy tutaj L P D D R pięć oraz U F S trzy jeden. A jeżeli chcemy kupić coś tańszego, to możemy wybrać Asusa R O G Phone trzy Strix Edition, który ma osiem gigabajtów ramu oraz sto dwadzieścia osiem albo dwieście pięćdziesiąt sześć gigabajtów pamięci wewnętrznej. Jeżeli chodzi o standardy łączności, to też mamy tutaj wszystko, bo mamy Bluetooth pięć jeden, mamy Wi-Fi sześć, mamy N F C do płatności zbliżeniowych. No naprawdę trudno się tutaj do czegokolwiek przyczepić. Jeżeli chodzi o takie podzespoły, standardy łączności i tak dalej, no to Asus po prostu uznał, że ładuje tutaj wszystko. A co za tym idzie, to jest najbardziej rozbudowany i najszybszy smartfon na rynku w ogóle, z którym może konkurować, no nie wiem, iPhone jedenaście Pro, ale porównywanie tych benchmarków między Androidem oraz iOS-em to trochę jak porównywać samochód z lodówką. Niby się da, ale po co? Więc to jest chyba najszybszy smartfon z Androidem na rynku, na tym działa wszystko płynnie, działa doskonale, działa dobrze aż do przesady. I ktoś powie, no to po co takie szybkie podzespoły, jak działa aż za płynnie, można było dać wolniejsze. No, w zwykłym smartfonie to byłaby prawda, ale tutaj mamy ten ekran sto czterdzieści cztery herce, gdzie potrzebna jest większa moc niż w przypadku ekranu sześćdziesiąt herców, bo trzeba wygenerować sto czterdzieści cztery, a nie sześćdziesiąt klatek na sekundę, więc tej mocy trzeba tutaj naprawdę mnóstwo, więc dobrze, że Asus zastosował tutaj tak absurdalnie dobrą specyfikację. A jeżeli chodzi o oprogramowanie, też jest całkiem nieźle, bo mamy tutaj Androida dziesięć i sami wybieramy, czy on będzie z nakładką Asusa, czy będzie z taką nakładką jak czysty Android. Ja, żeby poczuć tą gamerskość całą, to tutaj wybrałem oczywiście nakładkę gamingową, która jest przeznaczona dla graczy, czyli jest brzydka, ale jeżeli ktoś chce skorzystać, y, z tej standardowej nakładki, to też może to zrobić i wtedy telefon wygląda trochę nudniej, muszę przyznać, bo wygląda po prostu jak smartfon, a nie smartfon dla graczy. Ale najważniejsze jest to, że mamy wybór. Dla każdego coś miłego. I mówiąc o oprogramowaniu, chciałbym wspomnieć o tej aplikacji Armoury Crate, która jest głośna. I mamy tutaj dostęp do gier, które mamy zainstalowane i do każdej gry możemy dobrać właśnie ustawienia. Mam na przykład tutaj Asphalt dziewięć, nie wiem z jakiego powodu bardzo to lubię.
I możemy tutaj wybrać tryb wysokiej jakości, czy ma być włączony, czy nie. Możemy dostosować kontrolę temperatury, procesora, yy, układu graficznego. Możemy wybrać zaawansowane ustawienia, wybrać konkretny, ustawiony przez nas profil. Gra może czyścić pamięć, kiedy jest uruchamiana, żeby działać szybciej. Wybieramy, jaka ma być częstotliwość odświeżania, czy to sto czterdzieści cztery, czy jednak mniej, dziewięćdziesiąt, sześćdziesiąt, sto dwadzieścia herców. Yy, I mamy też wiele innych opcji, bo mamy tutaj taką funkcję jak Air Triggers, czyli ten smartfon może nam zastąpić pada. Kojarzycie, jak niektóre smartfony miały takie rozwiązanie, że je naciskamy i coś się dzieje? No to właśnie coś takiego jest w Asusie i dlatego kiedy gramy na smartfonie, to możemy wybrać takie ustawienia, że jak tutaj naciskamy, to to jest traktowane jak triggery na padzie na przykład. Generalnie tutaj jest mnóstwo opcji do skonfigurowania i jeżeli ktoś szuka takiego smartfona naprawdę dla graczy, nie tylko przez wygląd, nie tylko przez podzespoły, ale też możliwości ustawień, no to jest właśnie coś dla niego. Jeżeli kojarzycie R O G Phone'a jeden i dwa, to wiecie, że tam było mnóstwo różnorakich akcesoriów, były pady, były stacje dokujące, były oddzielne chłodzenia i tak dalej. I tutaj w sumie jest identycznie, bo mamy tak naprawdę taki sam zestaw akcesoriów plus te etui. Tak naprawdę my do testów dostaliśmy smartfon, dostaliśmy to etui, drugie etui, które mi spadło właśnie na ziemię, i dostaliśmy takie chłodzenie, bo Asus chwali się, że tutaj jest świetne chłodzenie, w środku jest świetny radiator, tutaj nawet specjalnie obudowę ma przezroczystą, żeby pokazać, jakie tutaj jest cudowne chłodzenie, więc trochę jak w komputerach gamingowych, że mają okienka, żeby się chwalić chłodzeniami, co kto lubi. Ale żeby to chłodzenie było jeszcze lepsze, to potrzebny jest wentylator. I wentylator mamy taki, jak go wsadzamy. I to jest niestety najsłabszy element tej zabawy, bo wszystkie R O G Phony tutaj mają taką gumkę. I żeby podłączyć takie akcesorium, to trzeba je tutaj, tą gumkę wyjąć, co trwa. Jezus Maria. Co nie jest łatwe, nie jest przyjemne. Ja to robiłem ostatnio, czemu mu to nie wychodzi? No i tak się bawimy z tym. O, złapałem. No i mam. No i jest. Bardzo łatwe, intuicyjne, fajne. I tego na pewno nikt nigdy nie zgubi. Nikt na pewno tego nigdy nie zgubił, bo to ma, bo to jest tutaj i mamy gdzie to schować przecież jak podłączymy jakieś akcesorium. No absurd, ale niestety lepiej nie dało się tego zrobić. No bo mamy tutaj taki podwójny port U S B C. Tak wygląda tutaj. No i y, po prostu bierzemy, podłączamy. Bardziej z tej strony. O, wyciągamy i wsadzamy.
Powiąż wydajność poziomu trzeciego z trybem X. Okej, okej, i już się świeci, już jest zabawa, kolejne LEDy. Jeżeli ktoś to lubi, no to spoko, no nie mam nic do tego, są różne gusta. Jednak rozumiem, że to jest taki gamerski zamysł, więc yy, nie wiem, co mam o tym powiedzieć. To nie jest ładne, no i garb jakiś się robi, ale Asus mówi, że dzięki temu smartfon się lepiej chłodzi, no i musimy w to wierzyć. Słyszę, słychać? Słychać, nawet wezmę, przepraszam. Słychać? No. Więc słychać, że to chłodzi, pracuje, no i poza tym to nie tylko chłodzi, ale też dodaje wyjście słuchawkowe, bo nie mamy tego wyjścia słuchawkowego nigdzie i generalnie to ma sens, bo zazwyczaj wyjście słuchawkowe jest albo tutaj, albo tutaj, a na smartfonie gramy tak. No i gdybyśmy tu albo tu mieli ten przewód, to by nam zahaczał, przeszkadzał i w ogóle. Więc Asus uznał, że nie daje go w ogóle, ale do zestawu z telefonem daje takie akcesorium. Jeżeli zechcemy skorzystać z tego akcesorium, to nie tylko chłodzimy smartfon, ale też możemy tutaj podłączyć słuchawki, no i naładować smartfon. No i w ten sposób, kiedy z niego korzystamy, tutaj zwisają kabelki i tutaj nam w ogóle nie przeszkadzają. Więc generalnie fajna rzecz, chociaż podłączanie tego jest bardzo upierdliwe. Czy ja zgubiłem tą gumę? No chyba zgubiłem już. No i teraz przejdźmy do aparatów, ale pamiętajmy, że aparaty to nie jest rzecz, na którą patrzą smartfonowi gracze. No bardziej chodzi jednak o te podzespoły, chłodzenie, no i oczywiście LEDy. Więc y, aparaty w R O G Phone dwa, tak słowem wstępu, były dramatyczne. One były po prostu złe, robiły złe zdjęcia. A tutaj Asus ma trzy aparaty z tyłu, czyli zwykły, szerokokątny, jakiś makro, ma jeden z przodu i nawet nie będę wymieniał ich parametrów, one pojawią się gdzieś na ekranie, bo to nie ma sensu. Powiem tyle. Te aparaty są tak przeciętne, że w konkursie na przeciętne aparaty zajęłyby drugie miejsce. Więc ten smartfon w dzień robi fotki naprawdę ładne, znośne, ale kiedy mamy gorsze warunki oświetleniowe, no to już robi się naprawdę, ale to naprawdę słabo. Więc jeżeli ktoś lubi robić zdjęcia i szuka wydajnego smartfona, to po prostu niech nie kupuje smartfona do gier, bo tutaj priorytety są trochę inne. Asus zamontował dobre matryce, ale nie przyłożył się zbytnio do ich oprogramowania, no bo w sumie nie miał po co, taka jest moja opinia. No i co sądzę o tym Asusie R O G Phone trzy po niemal dwóch tygodniach spędzonych razem? Więc to jest generalnie bardzo dobry smartfon gamingowy i ze smartfonów gamingowych to jest chyba w ogóle najlepszy. Mamy tutaj najlepsze podzespoły. Ta specyfikacja jest naprawdę absurdalna. szesnaście gigabajtów ramu w smartfonie można mieć. Ja już widzę te komentarze. Więcej ramu niż w moim stacjonarnym komputerze do gier, na który wydałem ciężkie pieniądze.
No, w wielu przypadkach tak może być. Poza tym mamy tutaj świetną jakość wykonania, mamy genialny ekran, mamy bardzo ciekawe akcesoria, mamy tą gamingową stylistykę, mamy świetne głośniki stereo, mamy dosyć przeciętne aparaty, takie nijakie po prostu, mamy szybkie ładowanie i tak naprawdę to wszystko. To jest najlepszy smartfon gamingowy na rynku, więc jeżeli chcecie zostać e-sportowcem w jakiejś grze, w którą się gra na smartfonach i macie wolne pięć tysięcy złotych, bo około tyle ma ten smartfon kosztować, no to mówię, polecam. Ale jeżeli szukacie po prostu zwykłego sprzętu, bardziej uniwersalnego, który jest troszeczkę mniej krzykliwy stylistycznie, który robi ładniejsze zdjęcia, a i tak będzie szybki i wytrzyma kilka lat bez chrupnięć, bez zacinania się, no to tego Asusa R O G Phone trzy nie polecam. Wtedy po prostu kupcie iPhone'a jedenaście Pro, Samsunga Galaxy S dwadzieścia, coś innego, coś niegamingowego po prostu, rozumiecie, o co mi chodzi. Więc dla gamerów jak najbardziej tak, najlepszy sprzęt na rynku, dla niegamerów, no nie gamerów to raczej nie zainteresuje. No i na koniec standardowo prosimy Was o łapkę w górę, jeżeli materiał Wam się podobał. No jak się nie podobał, to niech będzie i ta łapka w dół. Kliknijcie także przycisk subskrybuj, żeby widzieć nasze filmy, no i dzwoneczek, żeby w ogóle widzieć te nasze filmy, bo subskrypcja to dzisiaj za mało. Poza tym w komentarzach napiszcie, co sądzicie o R O G Phone trzy oraz o gamingowych smartfonach w ogóle. Mają sens, nie mają sensu, czy to jest faktycznie najlepszy gamingowy smartfon, czy może jest jakiś lepszy. Dajcie znać, ja to czytam, odpowiadam, a poza tym my chyba widzimy się już niebawem, za dzień, za dwa, może trzy, w kolejnym filmie. Cześć!